Good evening and welcome. Straight into our headline story. Georgia tonight, NATO out, Pax Armata in.
Is the NATO alliance shifting to a new position?
Or is NATO collapsing?
Pax Armata's peaceful expansion ends here.
Whatever comes next, it's not diplomacy.
On the ridgeline, that is not out. Ordering us to leave the area.
NATO Secretary General called for calm dialogue.
Pax Armata. Force is how we keep the peace.
Hours left.
In what some are calling a prelude.
If Georgia is just the start, where does this end?
Mamy bandytów w zasięgu ręki, a oni nas przenoszą.
Murphy! Dowództwo przesyła aktualizację, szefie.
Szkoda, że nie powiedzą, wykopcie Pax Armatę z naszego trawnika.
Pax nie jest wrogiem, czytajcie odprawę.
Dowództwo niech jakiegoś znajdzie. Transport serwerów to nie dla nas.
Cybernetyczne działania ofensywne, Blake. Tajny szajs. A gdybyś czytał tyle, co Martinez, wiedziałbyś, że w Gruzji nie wydobywają gruzu. Zobaczmy, co mówi dowództwo.
Co za bzdury. Mamy te wszystkie cyberzabezpieczenia, a Gruzja stwierdza, zbierać się, oddajemy bazę Pax Armata. I NATO tak po prostu się poddaje?
Typowa polityka. NATO nie chce walki z najgorszą grupą najemników w Europie.
Ale my tak. Dajcie nam działać.
Słuchaj, chciałbym dać Pax nauczkę. A co jeśli tu zostaniemy i przez to wybuchnie trzecia wojna światowa? Aż tak mi nie zależy.
Może dowództwo ma plan.
Atakują! Kryć się! Marines na pozycję obronne ruchy!
Żołnierze Pax, coraz ich więcej. Zapłacili komuś za transport. A po co? Za kilka godzin cała baza i tak wpadła do ich ręce.
Później dowiemy się po co. Ruch!
Dajcie im
Przemieszczam się! Za mną!
Trafili mnie! Po nich! Będzie ich więcej! Szefie, musimy znaleźć schronienie.
Idźmy do hangaru. Wytrzyma ciężki ostrzał. Przegrupujemy się tam. Dalej! Zyskaliśmy czas, właźmy do środka! Okej, jest dobrze.
Hangar odpada, ale mamy transport!
Czy to Berkeley?
Murphy, wszystko gra?
Gra i buczy! Dobra, Pax skupia się na bazie, ale nasza misja się nie zmienia. Musimy chronić serwery, jasne? Musimy zabezpieczyć drugi cel, nim zajmie go Pax.
Wywalczymy sobie drogę!
Gotowości! Cele po obu stronach!
Łuk kontrolny przed nami.
Berkeley, ruszaj, znajdź inne wyjście!
O kurwa!
Nie ma czasu! Jedź! Dobra, to ich zbiło z drogi.
Śmigło w górze! Pax odcina nam drogę! Daj przejazd! A myślisz, że co próbuję zrobić?
Potrzebujemy pomocy! Burza to Mastifa. Jackson, zgłoś się!
To Mastiff. Co się dzieje? Dowódczyni nie odpowiada.
Nie żyje. Weź swoich snajperów i zajmijcie pozycję nad celem drugim. Pilnujcie tego terenu.
Robi się burza.
Piorun to burza. Bądźcie w gotowości do nalotu precyzyjnego. Wciąż możemy to wygrać.
Uwaga, burza, widzimy pojazdy opancerzone
Przed waszą pozycją. O kurwa!
Berkeley, zabierz nas z drogi!
Długo nie pociągnie.
Ale nas dowiezie.
Jeżeli Pax słucha, to możemy włączyć syrenę.
Dobra, wysadź nas tu!
Widzimy was. Jesteśmy na pozycji przed wami.
Berkeley, jedź poszukać innych ocalałych.
Jasne. Ale ta kupa złomu się nie rozpada.
Adios. Powodzenia.
Murphy, dobrze was widzieć.
Ciebie też, Jackson. Jak sytuacja?
Poniżej mamy artylerię i pojazdy Paxu. Piorun spowalnia ich posiłki, ale ma chwilę, żeby wesprzeć nas z powietrza. Masz kontakt z lotnictwem, tak?
Tak jest. Pora pogonić ich od naszych serwerów. Znacznik laserowy przygotowany? No dobra, teraz oni przeżyją atak z zaskoczenia. Piorun 1, tu burza. Cele znajdują się na pozycji do ataku z powietrza. Odbiór.
Tak jest.
Laser włączony. Oznaczam.
Wypatruję. Laser namierzony. Potwierdź brak sojuszników na obszarze.
Potwierdzam. Strzelaj bez rozkazu. Odbiór.
Rozpoczynam nalot.
Nie.
Piorun 1, zgłoś się, słyszysz? Piorun 1!
Już po nich, Martinez.
Nie wierzę, że ktoś sprzedał im odrzutowce.
Jackson, osłaniaj nas. Idziemy do celu drugiego.
Idziemy gdzie?
Nie możemy wywieźć serwerów pod takim ostrzałem, ale też nie mogą wpaść w ręce Paxu. Więc zniszczymy je, zanim narażą NATO.
<laughs> Jasna cholera.
Mamy dość C4, by wysadzić cel drugi i zostawić Pax w ciemnej dupie. Jakieś uwagi?
Jest to jakiś plan.
To doskonały plan. Nieważne, czy się uda, czy nie. Murphy będzie miał za niego przesrane.
Nie przerywać ognia!
Przyjąłem.
Wróg zbliża się do celu drugiego!
Rzucam granat!
Widzę pojazdy wroga.
Bardzo im zależy na tym miejscu. Strzelać bez rozkazu.
Robi się!
Mamy ranny!
Szybko! Wróg zdjęty!
Tu książę 1-1. Mamy jakieś siły na ziemi?
Książę 1-1, tu burza. Niedługo będziemy potrzebować ewakuacji z celu drugiego.
Przyjąłem, burza. Muszę lecieć naokoło, żeby uniknąć lotnictwa wroga.
Zrozumiano. Przyleć, gdy dasz radę.
Mamy wrogów na dole!
Nie...
Wrogi jadą.
Rzucam od...
Pax próbował zablokować wejście.
No i udało im się.
Pomogę, szefie.
Jest czysto! Nie do wiary, że wciąż budowali to miejsce.
CIA żądało wydłużenia czasu.
Uważajcie. Takie miejsce może być niebezpieczne.
Zero ruchu!
Włączyć latarki. Zachować czujność.
Dowódczyni mówiła, że Pax przygotowuje się do przejęcia kontroli, a nie ściągnięcia dywizji pancernej.
Hej! Nie teraz. Musieli zajmować się transportem serwerów. Pax ich zaskoczył. Ruszać dalej.
Hej, bierz amunicję!
Otwórz! Pax nas wyprzedzi!
Musimy się śpieszyć. Podłóżmy C4 na filarach i rozwalmy całe to miejsce. Trzeba więcej C4. Chodźmy na górę.
Jasne.
Tu książę 1-1 do burzy. Chyba czysto. Kieruję się do celu 2.
Zrozumiano, książę 1-1. Spotkamy się na dachu.
Uwaga na głowy! Osłaniam cię!
Jackson do burzy. Obserwuję cel 2. Siły naziemne Paksu się zbierają.
Czysto!
Z tej strony czysto.
Kolejne filary. Podłożyć ładunki.
Tak jest!
Idźmy ewakuować się na dach, a potem wysadźmy to miejsce.
Widziałem, jak Pax mocuje linę w szybie windy. Możliwe, że to tak was zaskoczyli.
Skorzystamy z niej.
Hej, Armstrong, dasz radę skorzystać z liny?
Jeśli ty dasz radę, to i ja dam!
Jackson, twoi ludzie są blisko?
Ruszymy, gdy ewakuacja przyleci. Będzie blisko.
Burza, przypiąć się!
Z przodu czysto! Czysto! Burza, kierują się do was posiłki Paksu. Wiedzą o nas, nie dorwiemy ich wszystkich.
Zrozumiano. Ewakuacja w drodze. Odeprzemy ich!
Ja pierdolę, Murphy, przez ciebie będziemy robić za bohaterów?
Nic nie powiem, jeśli ty też nie. Burza, przygotować się!
O tam! Wykurzyć ich! Strzelać bez rozkazu! Za mną!
Atakować!
Tak jest!
Drugi zaporowy!
Jest ich coraz więcej!
Poleciał odłamkowy!
Chować się!
Rzucam odłamkowy! Strzelać bez rozkazu!
Rzucam granat! Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
Leci transport!
To jeszcze nie koniec! Skupcie się!
Możemy odetchnąć, ale nie za długo!
Dalej, Marines! Ładunki podłożone!
Utrzymać pozycję! Przeładowuję!
Oni tak samo.
Zajebiście! Uuu, mamy ich! O, żeż kurwa!
Myślicie, że każą mi za nie płacić?
Będą dodawać zera. Jasna cholera. To podchodzi pod artykuł 5. Co mogłoby być tego warte? Czegoś nam nie mówią.
NATO musi pozwolić nam działać. Potrzebujemy odpowiedzi.
NATO codziennie traci sojuszników. Będą chcieli wysłuchać prawdy?
Leci pocisk, unik!
Nie, nie wierzę!
Trzymać się!
Lekko trafiony, tracimy wysokość. Książę 1-1 oberwał! Nie utrzymam maszyny! Książę 1-1 spada! Mayday, mayday! Trzymajcie się mocno!
Trafili mnie!
Blake w porządku?
Wciąż mogę strzelać.
Armstrong, Martinez.
Chyba złamałem nogę, ale wciąż żyję.
Armstrong, no dalej, stary.
Wydostaliśmy się?
Wrogowie nadchodzą.
O kurwa, chcą nas odciąć.
Tu burza 1, 2. Czy ktoś mnie słyszy? Potrzebujemy ewakuacji. Ktokolwiek?
Szefie, jaki jest plan?
Niezłomny duch. Nie bez powodu mamy takie motto. Jeśli to koniec, nie poddam się bez walki. Osłaniać się nawzajem. To był zaszczyt. Wciąż jesteśmy wierni?
Zawsze!
Za mną! Szykować się do obrony! Do diabła z nimi! Wytrzymajcie! Wyjdziemy z tego cało!
Wrogowie tuż przed nami!
Martinez!
O kurwa! Kurwa!
Nie ułatwiajcie im zadania!
Jebać to! Jebać was!
Nie!
Cholera! Nie dajcie im podejść!
Trzymać pozycję! Nie dajmy się!
Wytrzymać razem!
Travis! Nie! Nie! Nic ci nie jest! Jest tak jak wcześniej! Blake? Martinez. Jestem tuż za wami. Czekajcie na mnie.
No dalej! Ej, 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 ej. Nic ci nie jest.
Jazda, jazda!
Jesteś bezpieczny. Nikt inny nie ocalał?
Jestem tylko ja. Tylko ja.